Witam wszystkich. Uniwersalne prawa wszechświata są fascynującą koncepcją, która łączy wiele dziedzin życia: naukę, filozofię, duchowość i oferuje nam ramy do rozumienia naszego miejsca i działania w świecie. Dla niektórych te prawa są zbiorem zasad rządzących życiem, energią i świadomością, które mają pomagać nam w osiąganiu wewnętrznej harmonii i lepszego zrozumienia rzeczywistości. Prawo przyciągania. Jedno z najbardziej popularnych praw, które mówi, że nasze myśli, uczucia i przekonania przyciągają do naszego życia wydarzenia i ludzi o podobnej wibracji. Zgodnie z tym prawem, jeśli koncentrujemy się na pozytywnych, wzmacniających myślach i emocjach, mamy większą szansę doświadczyć pozytywnych sytuacji i ludzi w swoim życiu. To prawo jest dla wielu inspirujące, bo pozwala poczuć odpowiedzialność i moc w kształtowaniu własnej rzeczywistości. W nauce można znaleźć analogię w neuroplastyczności. Nasze przekonania i myśli kształtują nasz mózg i sposób reagowania na świat. Prawo rezonansu i wibracji zakłada, że wszystko we wszechświecie wibruje na określonej częstotliwości, a nasz stan emocjonalny i mentalny również wytwarza energię, która rezonuje z podobnymi wibracjami na zewnątrz. Znajduje to odzwierciedlenie w relacjach z ludźmi. Często przyciągamy osoby podobne do siebie lub takie, które rezonują z naszą energią. W kontekście nauki można to zrozumieć jako zasady fizyki kwantowej, w których podobieństwa energetyczne, np. częstotliwości, mogą wchodzić w rezonans. Prawo równowagi i przyczyny oraz skutku, często zwane karmą, to prawo podkreśla, że nasze działania, intencje i myśli mają swoje konsekwencje. Jest to idea, że każdy czyn i każda myśl prowadzą do określonych wyników i to, co dajemy światu, wraca do nas. Koncepcja ta występuje w wielu religiach i filozofiach jako moralny kompas, który uczy odpowiedzialności i refleksji nad swoim postępowaniem. W psychologii i filozofii można to rozumieć jako sposób, w jaki nasze wybory wpływają na nasze życie i relacje z innymi. Prawo jedności podkreśla, że wszyscy jesteśmy częścią jednego, większego wszechświata, w którym wszystko jest ze sobą powiązane. Ta zasada prowadzi do współczucia, szacunku i miłości dla innych, ponieważ zrozumienie jedności sprawia, że krzywdzenie innych jest w rzeczywistości krzywdzeniem samego siebie. Filozofie takie jak buddyzm czy taoizm mocno akcentują tę jedność. Z perspektywy ekologii widzimy, jak każdy organizm w przyrodzie wpływa na inne, tworząc ogromną sieć wzajemnych zależności. Prawo rozwoju i postępu.
Mówi o tym, że nasze życie to nieustanna droga rozwoju, a nasze doświadczenia, dobre czy złe, są po to, byśmy mogli się uczyć i doskonalić. Zgodnie z tym prawem, wyzwania i trudności są częścią naszej podróży, prowadząc nas do wzrostu duchowego i osobistego. Tę ideę można także znaleźć w psychologii pozytywnej, która mówi, że wyzwania i trudne doświadczenia mogą prowadzić do postępu i odkrywania naszego potencjału. Prawo harmonii podkreśla, że w naszym życiu niezbędna jest równowaga między różnymi aspektami: emocjami, myślami, działaniami i intencjami. Znalezienie harmonii jest kluczem do poczucia spełnienia i wewnętrznego pokoju. W przyrodzie widzimy to prawo w cyklach życia, równowadze ekosystemów czy balansie między dniem i nocą. Wartość uniwersalnych praw w życiu codziennym. Wiele osób czerpie z tych zasad siłę do transformacji i pracy nad sobą. Znajomość tych praw może prowadzić do większej odpowiedzialności za własne życie, kształtowania relacji i zrozumienia siebie. Są one narzędziem, które może wzbogacić nasze życie duchowe i pomóc odnaleźć sens oraz spokój w dynamicznym świecie. Istnieje pewna mniej znana koncepcja związana z uniwersalnymi prawami wszechświata, która mówi o prawie niewidzialnego wpływu. To zasada, według której nasze myśli, intencje i wewnętrzne postawy mają subtelny wpływ na otaczającą nas rzeczywistość, nawet jeśli nie podejmujemy żadnych fizycznych działań. Można to traktować jako głębszy poziom prawa przyciągania, ale różnica polega na tym, że prawo niewidzialnego wpływu podkreśla wewnętrzną jakość świadomości, jaką wnosimy do świata. Stan umysłu, w którym jesteśmy, wpływa na nasz świat w sposób, którego czasem nie możemy od razu dostrzec. Pomyśl o tym jako subtelnej energii, która rozchodzi się z nas bez żadnych słów ani działań. Działa to w podobny sposób, jak odczuwamy aurę pewnych osób. Czasem nawet nie znając kogoś, czujemy przy nim spokój, siłę lub inspirację. Właśnie ta aura lub energia, którą generujemy wewnętrznie, wpływa na otoczenie i wprowadza niewidzialną, ale znaczącą jakość w nasze interakcje i przestrzeń, w której przebywamy. Prawo niewidzialnego wpływu może prowadzić nas do głębszego zrozumienia siebie i wpływu naszych najskrytszych myśli oraz przekonań. Przebywając w stanie wdzięczności, pokoju lub akceptacji, możemy transformować nie tylko siebie, ale także atmosferę wokół nas. To właśnie dlatego warto pracować nad wewnętrzną równowagą i być świadomym swoich emocji oraz intencji. Są one jak ciche fale, które mogą delikatnie wpływać na rzeczywistość, tworząc atmosferę zrozumienia i harmonii, które są odczuwalne przez innych.
Inspiracja do praktyki. Zacznij poświęcać choćby 5 minut dziennie na praktykę cichej obecności. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i obserwuj swoje myśli, starając się niczego nie osądzać ani nie kontrolować. Pozwól, aby wszystko, co przychodzi do twojego umysłu, było jedynie obserwowane. Kiedy poczujesz wewnętrzny spokój, możesz zauważyć, że ta cisza w tobie przenika do wszystkiego, co robisz, wpływając na świat wokół ciebie, niezależnie od tego, czy coś mówisz, czy nie. Prawo niewidzialnego wpływu przypomina nam o tym, jak głęboką moc może mieć nasza obecność. Jeśli wypełnimy swoje serce życzliwością i spokojem, staniemy się żywym dowodem na to, że prawdziwa zmiana świata zaczyna się od wewnętrznej przemiany. Tak jak grawitacja nie wymaga od nas, abyśmy w nią wierzyli, by działała, tak samo jest z uniwersalnymi prawami wszechświata. Są one naturalnymi zasadami, które wpływają na nasze życie, naszą energię i nasze myśli, niezależnie od tego, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie. Te prawa to zasady, na których opiera się nasze istnienie. Nie są tylko ideą czy abstrakcyjnym konceptem. One rzeczywiście funkcjonują. Wystarczy przyjrzeć się naturze. Czy zauważyliście, że rośliny zawsze sięgają ku słońcu, nie zważając na trudności? Przeszkody, jakie napotykają w postaci kamieni, innych roślin czy niewielkiej ilości ziemi, nie powstrzymują ich przed wzrostem. Jest to manifestacja naturalnego dążenia do życia, do ekspansji, do rozwoju. I my również jesteśmy częścią tego procesu. Kiedy zaczniemy dostrzegać te prawa i działać w ich zgodzie, otwieramy się na większą harmonię i zrozumienie siebie. Weźmy na przykład prawo przyciągania. Ono podkreśla, że nasze myśli i emocje mają swoje konsekwencje. Naukowcy od lat badają, jak nasze przekonania wpływają na nasze zachowanie, a nawet na nasze zdrowie. W psychologii nazywamy to efektem placebo. Kiedy ktoś wierzy, że coś mu pomoże, zaczyna czuć się lepiej, nawet jeśli to była tylko neutralna substancja. To nic innego jak dowód na to, jak potężny jest nasz umysł i jak nasze przekonania mogą modelować naszą rzeczywistość. Uznanie tych praw za rzeczywiste jest jak otwarcie drzwi do głębszego poznania siebie. Prawo rezonansu mówi, że przyciągamy to, co odpowiada naszemu wnętrzu. Podobne energie się przyciągają. Jeśli jesteśmy pełni lęku, niepewności czy złości, nieświadomie przyciągamy sytuacje, które wzmacniają te emocje. Natomiast gdy pracujemy nad wewnętrzną równowagą i otwartością, przyciągamy ludzi i sytuacje, które nam towarzyszą w harmonii. Te prawa to naturalny rytm, jak oddech wszechświata. My także jesteśmy jego częścią i dostrajając się do tego rytmu, zaczynamy płynąć z prądem, zamiast walczyć z nurtem.
Pomyślmy o prawie jedności. Ono przypomina, że wszyscy jesteśmy powiązani. To poczucie połączenia jest prawdziwe, a kiedy działamy na rzecz innych z serca, wpływamy na nasz własny rozwój. Te naturalne prawa nie są tylko koncepcjami. To mechanizmy, które działają, przypominając nam o mocy naszych myśli, energii i wyborów. Kiedy zaczniemy je rozumieć i szanować, zauważymy, że życie zaczyna toczyć się z większą klarownością, a my czujemy większy spokój. To są zasady, które nie tylko kształtują wszechświat, one kształtują nas, pomagając nam wzrastać i rozkwitać, dokładnie tak jak roślina sięga do słońca. Bądźcie zdrowi, pozdrawiam.